W tym odcinku o systemie inteligentnego domu F&Home Radio wykonamy prosty układ sterowniczy z wykorzystaniem sterownika trzykanałowego niskiego napięcia PWM3. Oprócz sterownika potrzebny będzie nam zasilacz 12V. Podłączymy go z sieci 230 V, a sterownik podłączymy do tego zasilacza. Jako odbiór w tym przypadku będzie to taśma RGB, ale mogą być to też inne trzy odbiory 12V. W komputerze otwieramy konfigurator i w zakładce moduły przeciągamy F&Home Radio na pulpit. Teraz naciskamy i przytrzymujemy przycisk programowania na sterowniku. W ten sposób będzie rejestrowany odbiornik w konfiguratorze. W konfiguratorze moduł rH-PWM3 jest reprezentowany przez obiekt, który składa się z trzech kanałów odczytujących informację o mocy i czasie włączenia z trzech identycznych wejść. Na wyjściu podawana jest informacja zwrotna o rzeczywistym poziomie wysterowania obciążenia osobno dla każdego z kanałów. W zakładce Ikony dotykowe wybierzemy teraz sposób sterowania tymi diodami. W tym filmie wybierzemy najprostsze sterowanie za pomocą panela mobilnego. Jest to ikonka żarówki z suwakiem. Będziemy mogli w ten sposób regulować natężenie oświetlenia tej taśmy RGB.
Po wybraniu odpowiedniej ikony wyskoczy nam okienko ustawienia instalatora. Możemy w nim nazwać ikonę, a także pozmieniać niektóre wartości według naszych potrzeb. A ponieważ mamy w tym module trzy kanały do wysterowania, użyjemy trzech takich samych ikon. A teraz to, co najbardziej mi się podoba w tym konfiguratorze, łączenie poszczególnych elementów. Łączymy je, przeciągając między nimi linię. Poprawność połączenia będzie wskazywana w lewym dolnym rogu ekranu. Odłączenie polega na złapaniu linii i przeciągnięciu ją poza obręb sterownika, poza obręb zacisku. I w ten oto prosty sposób zbudowaliśmy układ sterowniczy. Przy pomocy tych trzech mobilnych paneli, trzech żarówek będziemy sterować taśmą RGB. Aby zbudowany przez nas układ działał, należy go zatwierdzić. Robimy to przez naciśnięcie przycisku Uruchom w lewym górnym rogu konfiguratora. Gdy konfigurację zatwierdzamy pierwszy raz, należy wpisać hasło do serwera, później już tego nie będziemy robić. Sterownik jest podłączony i skonfigurowany. Teraz będziemy nim sterować przy pomocy smartfona za pomocą aplikacji mobilnej F&Home. Pobieramy ją i instalujemy. Po zainstalowaniu i otwarciu aplikacji klikamy Zezwól, a następnie trwa wyszukiwanie serwerów.
Klikamy na wybrany serwer, a następnie wpisujemy admin oraz hasło. Po wpisaniu hasła i zatwierdzeniu wyskoczy nam okienko ostrzegawcze, ale tym na razie się nie przejmujemy, klikamy OK. A ponieważ w aplikacji nie mamy jeszcze żadnych paneli, automatycznie zostaliśmy przeniesieni w tryb edytora. Klikamy plus w prawym górnym rogu, aby dodać nowy panel. Nazwiemy go na przykład Salon. Klikamy teraz w panel Salon, aby ustalić liczbę kolumn, w których będą wyświetlane poszczególne ikony. Na razie wystarczą nam dwie. Klikamy plus w prawym górnym rogu, aby dodać urządzenia. Są to te same urządzenia, które stworzyliśmy w konfiguratorze. Odznaczamy je i dodajemy. W panelu Salon pojawiły nam się trzy ikony, z pomocą których będziemy mogli sterować taśmą RGB. Ale aby nią sterować, musimy wyjść z trybu edytora, klikając w lewym górnym rogu strzałkę wstecz. Klikamy w salon i pojawiają nam się te trzy ikony, które stworzyliśmy w konfiguratorze. Możemy teraz już sterować taśmą RGB. A tak to wygląda na żywo. Z pomocą smartfonu i aplikacji F&Home Radio 2.0 będziemy mogli sterować tą taśmą RGB. Oczywiście jest to przykładowy, najprostszy sposób sterowania taśmą RGB. W kolejnych poradnikach postaram się rozbudować ten układ, zastosować inne sterowniki, a także zautomatyzować proces włączania i wyłączania, czy rozjaśniania i ściemniania światła.
Myślę, że po obejrzeniu tego filmu będziecie co nieco więcej wiedzieć o tym systemie, a ja postaram się w kolejnych filmach razem z Wami rozbudowywać ten system. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, komentowania, pozostawienia łapki. Cześć!